Nad jeziorem Serwy są naprawdę piękne pola namiotowe nad samym jeziorem w Puszczy Augustowskiej. Takie przyjazne, trawiaste, z wiatami. Fajne miejsce dla kamperów. Teraz jesienią szczególnie cudnie tu jest, bo pusto zupełnie. Trochę przypomina to pola namiotowe nad jeziorem Studzienicznym. Podobny dojazd, podobnie nad jeziorem usytuowane, a wokół dzika puszcza, cały czas ociekająca wodą, bo tutaj niemal zupełnie rosa nie wysycha. Wszystko ciągle jest mokre, trawa jest przez całe dnie mokra. Oto droga dojazdowa, stamtąd przyjechaliśmy, a tam dalej na następne pola. Jednym słowem, żyć, nie umierać, jak to napisałem w poprzednim poście. No i jeziora, przepiękne jeziora, które zapraszają. No to zapraszam. <laughs>